Witam serdecznie. To już piąty tydzień serii podcastów Latarnika Kaliskiego i drugi w tym miesiącu. Tym razem, w tym poświątecznym okresie wiele czasu poświęcono na temat epidemii, ale nie zabrakło także innych wydarzeń. Pojawiło się ogłoszenie dotacji dla kultury z województwa oraz nie mogliśmy narzekać na brak sportowych emocji, szczególnie w sobotnie popołudnie. Czym żyje Kalisz ostatnich siedmiu dni? Zaczynajmy! W przeglądzie prasy mijającego tygodnia spoglądamy na dwa główne wątki. Pierwszym z nich jest temat podjęty przez redakcję Życia Kalisza i dotyczący sytuacji Złotego Rogu. W artykule, którego tytuł brzmi Tak może wyglądać Złoty Róg, obserwujemy wizualizację tej przestrzeni jako ilustrację do materiału. Zapytanie w sprawie problemu Złotego Rogu składał w ostatnim czasie radny Eskan Darwich, który bezpośrednio i osobiście jest związany z tą lokalizacją. Radny, który pracował w punkcie gastronomicznym na Złotym Rogu, w interpelacji do prezydenta miasta pytał, mówiąc w skrócie, co i kiedy dalej z tym miejscem. Redakcja Życia Kalisza wspomina między innymi o odpowiedzi, jaką radny Darwich otrzymał. W myśl wypowiedzi prezydenta Kinastowskiego władze zamierzają zlecić opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej na budowę bulwaru nad Prosną. Podstawą przedsięwzięcia ma być pomysł, który był wynikiem rozstrzygniętego w zeszłym roku konkursu dla studentów architektury. W materiale czytamy też o kwestii w zasadzie rozszerzonej modernizacji okolic Alei Wolności, gdyż w planach jest nie tylko poprawa sytuacji Złotego Rogu, ale także dołożenie do tego części nad samą rzeką. Na tę chwilę nie mamy ani jednego, ani drugiego, a z ostatnich informacji nie wynika jasno, kiedy realnie w tej części miasta miałoby się coś zmienić. Przypomnieć warto, że sprawa Złotego Rogu ciągnie się już ponad dziesięć lat, a w trakcie jej trwania mogliśmy obserwować spory na drodze prawnej czy interwencje komornicze. W pewnym sensie z podobnym problemem mamy do czynienia w przypadku dobrze znanego Kaliszanom zalewu w Szałem. Tu również sprawa ciągnie się od lat, a jak informuje Ziemia Kaliska, aktualnie wcale nie jest lepiej. Teren w pobliżu zalewu wciąż jest zaśmiecony i cytując redakcję, teren nad jeziorem Pokrzywnickim wciąż wygląda jak wysypisko śmieci. W kwietniu szykuje się kolejna akcja sprzątania okolic zalewu, ale z uwagi na obostrzenia została przesunięta z osiemnastego na dwudziestego piątego kwietnia. Kiedyś zalew służył jako kąpielisko, ale aktualnie zbiornik i jego stan odstrasza nawet spacerowiczów. Akcje uprzątania terenu organizowane są od lat i mimo że śmieci z roku na rok jest jakby mniej, to nadal nie możemy ogłosić zupełnej poprawy sytuacji. W planach dla tego rejonu są kosze na śmieci, plakaty edukacyjno-informacyjne czy monitoring, ale ostatecznie potrzebny jest szerszy plan na rewaloryzację ogromnego obszaru jeziora. Dla spółki Wody Polskie Szałe to przede wszystkim zbiornik retencyjny, ale w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych funkcjonowała przecież strzeżona plaża z całym wymaganym dla takich rekreacyjnych miejsc zapleczem. Powrót do takiego stanu rzeczy, jeśli w ogóle jest możliwy w dłuższej perspektywie, to kwestia wielu lat. Tym bardziej, że obszar jest spory, więc sił i środków, by go zmienić, potrzeba równie dużo.
Ten tydzień pod wieloma względami bardziej niż inne upłynął w duchu wydarzeń związanych z pandemią. Przede wszystkim minister zdrowia ogłosił wydłużenie czasu obowiązywania obostrzeń. Tym samym, póki co do osiemnastego kwietnia, nadal obowiązują ograniczenia w działaniu na przykład obiektów sportowych, a sklepy wielkopowierzchniowe czy centra handlowe pozostają zamknięte. Mijający tydzień to także informacje o przygotowywaniu punktów masowych szczepień w całej Polsce, a w tym w Kaliszu i w powiecie. Obecnie nasze miasto przygotowuje dwa takie punkty w porozumieniu z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną. Jeden z nich ma znajdować się na terenie Akademii Kaliskiej przy ulicy Nowy Świat, a drugi w obrębie Ośrodka Sportu, Rehabilitacji i Rekreacji przy Łódzkiej. Całą sytuację omówili pod koniec tygodnia przedstawiciele władz Kalisza oraz odpowiednich służb. Punkty mają zostać uruchomione dziewiętnastego kwietnia. Z podobną propozycją wystąpił starosta kaliski Krzysztof Nosal, który zasugerował w tym tygodniu utworzenie w powiecie kolejnych dwóch miejsc, gdzie będzie można się zaszczepić. Z przekazanych informacji wynika, że takie punkty miałyby być zlokalizowane w szpitalu w Wolicy oraz w Sokołówce. W połowie tygodnia otrzymaliśmy też informacje o dotacjach na kulturę przyznanych przez Zarząd Województwa Wielkopolskiego. Z czterystu dwudziestu propozycji wybrano dwieście pięć ofert, a wśród nich sporą grupę stanowią te z naszego regionu. Beneficjentem jest między innymi Stowarzyszenie MultiArt czy Fundacja Clarino. Łącznie do wszystkich podmiotów trafi dwa i pół miliona złotych. Ostatnie siedem dni to także wieść o końcu pewnej epoki dla Kalisza. Z mapy miasta zniknie niebawem sklep sieci Tesco położony przy ulicy Majkowskiej. Brytyjska sieć handlowa sukcesywnie wycofuje się z naszego kraju od dwa tysiące dwudziestego roku, a wraz z punktem w Kaliszu zniknie w najbliższym czasie również pięć innych sklepów. Jest to moment dość symboliczny, gdyż wspomniana sieć swego czasu była jedną z największych w naszej okolicy. Na tę chwilę nie wiemy, czy rejon Majkowskiej podzieli los byłego sklepu sieci przy Alei Wojska Polskiego, gdzie przestrzeń wciąż jest niezagospodarowana. Przegląd wydarzeń kończymy wczorajszymi meczami, gdzie piłkarze ręczni wygrali na własnej arenie ze Stalą Mielec dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery, a K K S Kalisz zremisował przy Łódzkiej jeden jeden z Motorem Lublin. M K S plasujący się na piątym miejscu podejmował drużynę z końca tabeli, ale to ona sprawiła niespodziankę do przerwy, wygrywając pierwszą część jedną bramką. Ostatecznie kaliszanie nadrobili straty i wygrali całe, mimo wszystko dość wyrównane spotkanie, czterema trafieniami. W przypadku K K S-u Kalisz możemy zacytować nasz pomeczowy materiał. K K S gra do końca i ratuje remis w ostatnich minutach. Zawodnicy Dumy Kalisza byli przez cały mecz aktywniejsi, ale to goście zdobyli bramkę pierwsi, gdzie w pięćdziesiątej piątej minucie gola zdobył Krzysztof Robski po dośrodkowaniu Filipa Wójcika. Na realną odpowiedź czekać trzeba było długo, bo gol dla Kaliszan pojawił się dopiero w doliczonym czasie gry po strzale Nestora Gordillo. W ostatniej fazie meczu doszło również do kontrowersyjnej sytuacji, w której sędzia przerwał dobrze zapowiadający się kontratak Motoru Lublin. Trener gości Marek Saganowski nie krył irytacji, ale ostatecznie stanęło na wyniku remisowym. Na zakończenie polecam materiały naszej redakcji. Na początek warto wspomnieć o tekście Katarzyny Simiłowskiej, który dotyczy organizacji pozarządowych i programów pomocowych dla osób niepełnosprawnych w naszym regionie. Ponadto zachęcam do zajrzenia do zakładki Krótkie teksty. Pojawił się tam między innymi materiał Mateusza Rabiegi na temat nowego systemu informacji przestrzennej oraz artykuł Daniela Dudka podejmujący kwestię szczególnie ważną dla młodych, jaką niewątpliwie jest kaliski skatepark. Czy będziemy mogli liczyć na jego rozbudowę?
Tego dowiemy się z pewnością w najbliższym czasie. W tym tygodniu szczególnie polecam zajrzeć również na wszystkie nasze profile w mediach społecznościowych. Pojawiły się tam konkursy ze sporą liczbą nagród, a do wygrania między innymi książki czy latarnikowe kubki. Ogłoszenie wyników już pod koniec miesiąca, a tymczasem do usłyszenia.